Dawaj, dawaj! Dajesz, dajesz! Jeszcze kawałek. Będzie trochę płaskiego. Jak idzie? Dobrze, dobrze, dobrze się trzymasz. Chłopaki tutaj mają zagwozdkę. Jak to zrobić, żeby cię wyprzedzić? Redukcja i ogień. O, ty już masz zredukowane.
Jeszcze kawałek!
Ale masz nogę!
O, trochę. Tak się mówi, ale też się zasapałem, nie? Jeszcze kawałek i będzie płasko.
Uważaj, uważaj.
Chyba tak. Tak się złożyło, wiesz. Dajesz, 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 ciśnij. To już jest koniec. Później już jest płasko.
Nie wiadomo.
Ta. Macie długi trawers, odpoczniecie. Ostatnie metry podjazdu. Dajesz, dajesz. Wszyscy myślą, że elektryk to taki hopsiup, nie? Teraz masz płasko.
Dajesz, dajesz. Zaraz będzie płasko. Redukcja i ogień. Masz teraz długi trawers. dziesięć metrów i jesteś na trawersie. I koniec górki. Dałeś radę. Cisnąć, cisnąć. Dajesz, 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 dajesz. Ostatnie metry. I macie płasko. Odpoczniecie. Cisnąć, cisnąć, cisnąć. Ostatnie metry, dajesz, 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 dajesz. O, byłoby. Trzymam kciuki. Aj, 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 aj. I redukcja i ogień. Zaraz złapiecie oddech. Ostatnie metry. Na profilu Graniczna dwadzieścia jeden możecie zobaczyć filmik, jak podjeżdżacie. Jak dajecie radę.
No oczywiście, dzięki.
Dajesz, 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 dajesz. Już będzie płasko. Graniczna dwadzieścia jeden i możecie obejrzeć później.
Graniczna dwadzieścia jeden, tak?
Tak, na Facebooku, no. I przyjechać na rower, jak będziesz chciał. To tutaj poniżej. Jak będziesz chciał jeszcze raz się pomęczyć na tej górce. Ostatnie metry, dalej, dalej. Ostatnie metry do wypłaszczenia. No, <laughs> a tu już będzie prawie zjazd. Jest tak płasko, że dasz radę, dasz radę. O, jest duża tarcza, przełożenie, poszedł. Redukcja i ogień. Ciśnij, ciśnij. Końcówka podjazdu. Na Granicznej dwadzieścia jeden będziecie mogli zobaczyć to.
Świetnie. Dawaj. Na skróty w prawo, dawaj.
Znam, znam. A gdzie kask? Przepraszam, gdzie kask?
Zostawiłem w domu, wiesz?
Wolno.
Ale ja jeżdżę w kasku, coś ty.
Kask musi być.
Jak idzie?
Dobrze. Fajnie.
Uwaga. Co?
Blokada?
No. Trzeba się strasznie namęczyć, żeby jechać później.
No.
Ale trasa piękna, co?
Super. Właśnie ten zjazd z tego. Eee, Góry.
A nigdy tam nie byłem jeszcze.
A fajnie.
Tak?
No.
To jest czas, żeby odpocząć trochę, co?
No.
Uwaga, uwaga! Brawo! Ciśniesz, ciśniesz! Dawaj, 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 dawaj! Ale dżentelmen puścił panią przodem. Brawo! Kolega zrobi sobie przerwę na lunch, dogonisz go teraz. Ale może pani iść tutaj troszeczkę niżej.
Jedziesz! Jedziesz!
O! Patrz, jeszcze, jeszcze cię nie dogonił. Dajesz, dajesz, w lewo, w lewo. W prawo, o moje lewo. Jakby co, Graniczna dwadzieścia jeden na Facebooku. Czy na Instagramie, gdziekolwiek.
Okej.
Jak idzie?
Bardzo dobrze.
Ładną pogodę macie.
Tak, to jest
Piękna trasa.
ładne widoki.
Tak jest. Co to za spacerek?
Kolejka po bilety.
<laughs> Przyszliście na spacer? Dobra, żartuję. Też bym podprowadził. Skąd jesteś?
Wielkopolski, ze Złotowa.
O!
czterysta kilometrów.
Piękne tereny. Ja też, ja jestem z Gorzowa. Jak będziesz chciał tu przyjechać na rower, to Graniczna dwadzieścia jeden. Tam będą zdjęcia z dzisiaj. O, dajesz, dajesz. No, dogoniłeś ich. W pięknych okolicznościach przyrody.
Dajesz, dajesz. Poszedł. W pięknych okolicznościach przyrody. Kto następny? Dajesz!
Ogień!
Ogień!
Ślązak!
Normalnie to tutaj zjeżdżają na dół, a wy pod górkę.
O Jezu!
Znowu przerwa. Dasz radę.
Muszę.
Nie mam, że boli, nie? Jest, jest. I teraz go bierzesz już. No i dziewczyny, kurczę, ja was podziwiam.
Mini w prawo, mini w prawo, prawo, prawo. Nie mówcie im mega giga, bo tam mini wyjeżdża stamtąd. Stamtąd tylko mini jedzie, z góry jedzie mega.
Dajesz, dajesz.
Mega w prawo, giga do góry. Woda Izo. Woda? Nie. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Woda Izo. Woda w prawo, w prawo, w prawo. Mega w prawo, giga w lewo, mega w prawo. Giga do góry. Giga, mega w prawo, mega w prawo.
Wyspałeś się? <laughs> Jak ci się podoba na Granicznej? <laughs> Można się zmęczyć, co? Dajesz.
Dajesz, dajesz. Graniczna dwadzieścia jeden jakby co. No, już prawie do mety. Jakby co, Graniczna dwadzieścia jeden. Na fejsie.
Dobra.
Znajdziecie. Jak masz na imię? Daniel. To do zobaczenia na Granicznej.
Dzięki.
Dajesz radę, spoko. Łagodny podjazd.